To Posejdon. Co? To moja dzisiejsza lista zadań? Nie, mam dość. Potrzebuję wakacji. Jadę do kurortu. Poradzicie sobie beze mnie. Dziewczyny, co to? Jedzenie? Nie można wnosić własnego jedzenia. Pa! Patrycja, co zrobimy? Wiesia, patrz! To nasza szansa! Oceaniczne przyjęcie! Rekwizyty na imprezę! Muszelki! Słuchaj! Patrycja, chodźmy! Ale łatwowierny ochroniarz! To nie był dźwięk oceanu, ale sok w muszli. O, ale wspaniały smak! Dobra robota, dziewczyny! Kto to był? To Posejdon jest właścicielem! Wow! Co robisz, złota Afrodyto? Przyszłam zatańczyć dla Posejdona! Kiedy Lena tańczy, zjemy monetę. Patrycja, uspokój się. Idziemy na basen i tam zjemy. To złoto smakuje jak czekolada. Dzień dobry. Ty do pracy? To straszne. Nabrudzili na basenie. Idę posprzątać. Wejdź. Tylko nie hałasuj. Operacja rozpoczęta. Chodźcie, mój sklepik jest otwarty. Co byś chciał? Mafinki, a dla ciebie Oreo. Mam też pianki. O, to kierownik. Przepraszam, wszystko sprzedane, ale mam coś schowane. Specjalnie dla ciebie. Dziękuję za zakup. Ale dochodowy biznes. Ochroniarz nas nie wpuści. Schowam moje lizaki. Lena, czekaj, mam lepszą przynętę. Oreo na sznurku.
O, kocham Oreo. Idę. Udało się. Gdzie jest ochroniarz? To dziwne. Patrycja ma swój sposób na relaks. Wsyp płatki z kamizelki do maski i dodaj mleko z konewki. Obserwuję cię. O, pora spływać. Dzień dobry. Wow. Ochroniarz jest zahipnotyzowany. Lizaki były idealne. Lizaki, lizaki. Mogę wejść, tak? Dziękuję. Moje lizaki! Stój! Dlaczego? Masz coś zakazanego. Mówię ci to już setny raz. To moje słuchawki. Są zrobione z muszelek. Tak, szefie? Dobra nuta, kolego. Hej, Trójząb, to moje słuchawki! Posejdonie, chcesz zobaczyć sztuczkę? Wystaw dłoń. Mam tu gumę. Niezły pomysł, kolego. Ale nie mów tego ochroniarzowi. Wow, czy to kwiaty? To moje wiatraki kwiaty. Dlaczego ten nie działa? Coś z nim nie tak? To są skittlesy. Pycha! To ja to zatrzymam. Okej. Mój plan z wiatrakami nie wypalił. Wstawaj! Tak jest! Koniec spania. Przejście dla ratownika. Cześć, ratowniku. Sznurek przy megafonie wygląda smacznie. Chcesz trochę? Smacznego, to lukrecja. Pycha. Podgłośnić muzykę. Nie działa. Lena, zróbmy beatbox. Głośnik nie będzie potrzebny.
Fajna muzyka. Jesteście super. Wchodźcie. Koniec piosenki. Możemy zjeść ukryte ciastka. Mój słoik z przynętą Oreo jest gotowy. Idziemy na ryby. Nie, nie, nie. Zakaz łowienia w basenie. Zabieram wędkę. Najważniejsze, że mam przynętę. Ale soczysty robaczek. Oto mój bilet. Wchodź. Co to? Za Patrycją zostaje słodki ślad. Musi łamać zasady. Ochroniarz? Nie złapie mnie. Widzę ciemność. Uciekła. Ale za to mam jedzenie. Dziewczyny, co tam macie? Wow, to moja ulubiona książka. Pamiętacie ten wspaniały pościg z kowbojami i kosmitami w trzecim rozdziale? No jasne, trzeci rozdział jest najlepszy. Wow, uwielbiam takie oczytane dziewczyny. Tajemnica naszej miłości do książek polega na słodkich zakładkach. Dzwoni mój telefon muszla. Słucham, panie Posejdonie, już się tym zajmuję. Oto mój bilet. Halo? Dobrze. Chodźcie, moje kaczuszki. Ups. Moja mała kaczuszka. Nie strasz tak ludzi, mam słabe serce. O, panie Posejdon, już jestem. Moja kacza rodzina. Maluchy mogą popływać, kiedy ja wypiję kolę z największej. Ciasto? Skąd wiedzieliście, że są moje urodziny? Płyńmy z prądem. Tak, jest dla ciebie. Pomyśl życzenie. Chciałbym dostać awans. Co? Gdzie moje ciasto? Kolejna porażka. Lena, zdmuchnij świeczki. Hurra!
Chwilunia, co my tu mamy? Impreza urodzinowa? Ups, balon nie wytrzymał ciśnienia. O, moje wąsy! Uciekamy, Alicja! Choć drugi balon z cukierkami jest cały. Chwila, co to jest? To grzechotka mojego dziecka. Mogę zobaczyć? O, to jest dziecko? Nie płacz, kochanie. Oto twoja ulubiona pyszna grzechotka. Przepraszam, możesz wejść. Dzieciaki tak szybko rosną. Łamiesz... O, przepraszam, pilnuję wszystkich gości. Jesteś zwolniony. Zobacz, ile osób wniosło jedzenie. Podobały ci się nasze przekąski w parku wodnym? Napisz w komentarzu, jak byś przemycił słodycze. Schowasz je w głośniku, balonie czy muszli. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych słodkich lifehacków od Troom Troom.